Moi drodzy, witamy w drugim odcinku z garażu.
Feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, I break a backbone.
Jazda!
Return to the Mac, the king is back though. Corvette and trap, they make the light go. You party strong, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks.
Moi drodzy, witam bardzo serdecznie z tej strony Mazak, ale to już wiecie, i witam was w dzisiejszym odcinku. W odcinku, w którym zobaczycie drugą część budowy garażu. My już siedzimy w części, która jest jakby gotowa i cały garaż jest, powiedzmy, tak skończony, jak chcieliśmy. Ale wy zobaczcie w tym odcinku totalny rozpierdol, który myślę, że zdziwi niejednego, ponieważ zaczęliśmy sobie robić po prostu fajną miejscówę do robienia samochodów, a skończyło się na tym, że nawet musieliśmy wymieniać dach. Także moi drodzy, to jest odcinek, który naprawdę będzie dosyć ciekawy. Sam już nie pamiętam, jak on będzie wyglądał, ponieważ miesiąc, tak? Plus minus. Miesiąc nam zajęło zrobienie tego. Także materiał, który nagrywaliśmy miesiąc temu, pewnie dopiero mi się przypomni, jak sam będę oglądał już ten odcinek, który właśnie wy też oglądacie. Także moi drodzy, żeby być na bieżąco, subskrybujcie ten kanał, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne i zostańcie do końca, żeby też timing filmu się zgadzał. Także ja już wam nie przeszkadzam. Bawcie się dobrze i piszcie w komentarzach, jak wam się podoba i co byście tu jeszcze ewentualnie zmienili lub dodali. Moi drodzy, witamy w drugim odcinku z garażu. Jazda! Po co się tu wjeżdżasz tym, spandel? Kubuś, kochanie moje, kurwa chuju zajebany. Ale musimy mieć bity, nie? Moment. Naładuj od razu tam. Wyjebał zabezpieczenie, bo mu przeszkadzało. Uuu. Homonto.
Czepa działo tak, że jak skręca w prawo, to tu wjada w okolnik. No to nic nie zrobimy. Jak dokręca tam, to hok idzie tu, czyli koła idą tam. Przód idzie jeszcze idzie bardziej tam, bo ona robi tak. To się łomie. Ała! Ale Dawidku! Wziąłem dzisiaj największe auto, ponieważ dzisiaj kończymy nasz garaż! Co Dawid? Będziemy malować, kurwa, będziemy malować. Mogę tu kurwa świnie przewozić.
I was waking up this morning, waking up before it's getting nine. Kinda heavy on my shoulders, tracking down some moments back in time.
Obejrzymy, co maluje.
I could have swore that I was in it, down to every minute.
Ja mam cierpliwość.
Don't know what I was sipping, but I felt like I was doing fine. Oh my. Turns out that I just got a little bit south, just a little bit north of the Georgia line.
Zabieg, który powoduje, że M zrobiło się W i jest Ale B jest ładne. Nie idzie. Dawidku, ty jest trochę wyższy. I witam moi drodzy, siemanko, z tej strony Mazak i witam was w moim garażu. W miejscu, które robiliśmy bardzo długo i kosztowało w zasadzie też bardzo dużo, bo miało być tanio i niezbyt dobrze, a wyszło drogo. No i też w sumie średnio, ale jest naprawdę zajebiście. Klimat zachowaliśmy od samego początku tak, jak miał być. Jest cegła, jest troszkę nowszych stawek, jakkolwiek to można ująć, ponieważ profesjonalne jakby pojęcia i definicje są tutaj w ogóle nie na miejscu, bo robiliśmy to po prostu sami, jako bardziej mechanicy niż budowlańcy, ale jakby zarys garażu pozostał taki, jak miał być. Jest dobudowana część garażu, żeby mogły wjeżdżać większe samochody, takie właśnie jak na przykład Ford F sto pięćdziesiąt, a dzięki temu jesteśmy w stanie zmieścić trzy furki, jedna na podnośniku, druga pod i druga przed, żeby mogły sobie tutaj stać. Tu, gdzie siedzimy teraz, to jest takie miejsce imprezowo-biurowe, można by tak powiedzieć, ponieważ tam w kącie kryje nam się telewizor z samą kierownicą, z całym stelażem do grania, no przeważnie w Assetto Corsa. Mamy komputer, na którym sobie załatwiam wszystkie firmowe sprawy, szukamy aut. No i tu jakby miejsce, gdzie e, stoi od niedawna moja nowa zajawka, czyli pitbike'i. E, no i siedzimy my, czyli po prostu miejsce, gdzie można się weekendowo czegoś napić. Fajnie wyszło, bo zaraz obok mamy podnośnik, na którym możemy sobie robić samochód i siedzieć i, po i podziwiać, e, jak tutaj stoi. Więc tak naprawdę cały zamysł wyszedł w stu procentach. Będziemy jeszcze w przyszłym tygodniu robili podłogę. E, chłopaki przyjadą troszkę nam wyrównać tutaj tą kostkę lub w ogóle pozbędziemy się tego i wylejemy coś nowego. Ale myślę, że ogólnie sam fakt tego, jak wy właśnie widzicie teraz w tym momencie ten garaż, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Metrażowo wyszło, wyszło dosyć ciekawie, no bo pozbyliśmy się mega e, dużo bezsensownych rzeczy, dzięki temu odkryła nam się fajna przestrzeń. Z tego miejsca chciałbym również podziękować każdej osobie po kolei, jak i razem, które w ogóle pomogły mi w tym garażu. No wiadomo, Kubuś, pracownik, Dawid też, który jest jakby za kamerą. Nie widzicie go, ja go widzę bardzo dobrze. I naprawdę całej reszcie znajomych, która ile czasu miała, tyle poświęcała, tyle przyjeżdżali i po prostu pomagali. Bardzo jestem wdzięczny chłopakom z animacji na ścianie, o których już mówiłem film wcześniej, ale okazali się mega zajebistymi chłopakami i naprawdę zrobili mega dobrą robotę.
Kto na garaż tu nie przyjeżdża, czy to klienci po samochody, czy po cokolwiek siadają tutaj i mówią, kurde, niesamowicie to wygląda, że ktoś to po prostu namalował od ręki, a nie zamówił gdzieś tam gotowe po prostu na płótnie. Także moi drodzy, ten film musiał być, ponieważ robota, która tutaj przeszła, była jakby pierwszą taką robotą w życiu, żeby faktycznie robić wszystko sam. Nie było tu żadnej firmy, nie było tu w zasadzie nikogo, kto e, robiłby coś zamiast nas. E, od ściągania dachu, od poprawiania łat na dachu, no naprawdę masa, masa rzeczy, którą w ogóle w tym filmie już widzieliście. Także bardzo się cieszę, że dotrwaliście do tego momentu i bardzo się też cieszę, że poprzedni film dosyć fajnie poszedł, e, głównie dlatego, jeśli chodzi o komentarze i wasz odzew, że robimy po prostu miejsce motoryzacji, na który, które ma po prostu cieszyć. Także drogi widzu, jeśli oglądasz ten film i widzisz właśnie mnie, to tak samo błagam cię, żebyś widział guzik subskrybuj, to nic nie kosztuje, to jest zupełnie darmowe, a bardzo daje to dużo, wiesz, otuchy do działania. Także moi drodzy, jeśli tu jesteś, komentuj, lajkuj, udostępniaj, a my się widzimy już za tydzień, ponieważ filmy wchodzą co niedzielę o godzinie dziesiątej. Ja was żegnam, do zobaczenia za tydzień, elo, cześć!